Rozmowa między Wami. Pomyśl o sobie, o swoim mężczyźnie. Nie będziemy sprawdzać energii. O, mężczyzna już wypadł. Oj, tutaj mężczyzna chce jechać do ciebie. Wow. <laughs> Pokazuje, że ja chcę jechać, ja będę próbować. Co się tam idzie dalej. Przyjedzie tutaj gotowy na to, żeby coś zrobić. Dobra, a co ty na to? Oj, mężczyzna, ja widzę ciebie swoim mężczyzną, który dla mnie jest idealny. On tobie. Ja wiem, że ty jesteś moim marzeniem i ty nie prosto pojawiła się w moim życiu. A ja wiem, że ty dla mnie jesteś moim słoneczką, <laughs> słońcem. I tutaj on taki jakiś szans taki w tobie widzi. I on mówi, że ja widzę w tobie szans na takie życie, które ja chcę. Ty jemu. Oj, ja boję się, że ty możesz rozbić serce. A komu rozbić serce? Oj. Ja powiem tutaj, tutaj jest miłość i ty mówisz, że ja cię kocham i ja rozumiem, że przez ciebie ja przeżywam, męczę się, że ty robisz tak, że ja bez ciebie nie daję rady, że ja czuję, że ja chcę, żeby ty był tylko mój. Na tyle ja cię kocham, na tyle ja pragnę być z tobą, że kiedy nie jesteśmy razem, kiedy ty nie jesteś moim mężczyzną, ja rozumiem, że mnie bez ciebie po prostu trudno, ciężko, ja chcę po prostu być z tobą. On tobie. Ja rozumiem, że ty chcesz poważnego związku. Ja rozumiem, że ja idę do ciebie w twoim kierunku, dlatego że ty dla mnie jesteś ważna, że ty jesteś wyjątkowa dla mnie, że ja idę na poważnie, ja będę starać się pokazać też swoje uczucia. Ja chcę ufać i chcę, żeby ty zaufałeś mi. Ty jemu.
Ja z tą miłością, którą mam do ciebie, ja czasami nie wiem, czy to jest naprawdę ta miłość, szczera miłość. Ja czuję to, ale czasami nie rozumiem, dlaczego ona przyszła do mnie, czy to jest prawda, że ja marzę o czymś, ja staram się wymyślać coś, żeby coś było tak, żeby tak jak ja chcę. Ale czasami zastanawiam się, czy to naprawdę jest miłość, czy to moja jakaś iluzja, którą czuję do ciebie i którą wyobrażam. On tobie. Ja rozumiem, że czasami ja zastanawiam się, co robić dalej. Ja rozumiem, że czasami ja niezdecydowany i mogę troszeczkę postąpić źle i ja wiem, że teraz może i jest między nami coś nie tak. Po tej karcie tak, że to mężczyzna może tak jakby bać się zrobić krok. I ty też o tym wiesz, i on to mówi, że ja wiem, że ja jestem taki, ale ja wiem, że ja zrobię prawidłowy krok. Ty jemu. Ja wiem, że będzie wszystko tak, jak ja chcę. Jestem pewna tym, że ty zrobisz tak, żeby zrobić mnie szczęśliwy, że ty przyjedziesz, że ty pokażesz swoje uczucia i że nie tylko ja cię kocham, ale i ty też chcesz powalczyć o nasz związek. Ja chcę, żeby ty pokazała, że tobie zależy na tym związku. On tobie. Ty rozumiesz, że moje życie zacznie się od nowa. I może być tak, że ja dlatego nie mogę zdecydować się, bo ja rozumiem, że muszę zrobić krok i pójść w nowe. Ale nie wiem, czy to prawidłowy krok. Ty jemu. Ja chcę, żeby ty już pokazałeś mi swoje uczucia. Ja chcę to czuć. Ja chcę, żeby ty mi mówiłeś codziennie o tych uczuciach. On tobie. Ja pokazuję, ale wiem, że pokazuję bardzo mało. Czasami pokazuję tak to niewymuszono i dziwnie, że możesz nie rozumieć o tym, że ja naprawdę w tobie zainteresowany i może to mało. I ja to wiem. Ty jemu.
Próbuj. Po prostu próbuj. Nie stój w miejscu. Mężczyzna. Ja będzie myślał nad tym, żeby spróbować coś z tobą i będzie próbował to, żeby to było inaczej, nie tak jak było na początku. Może jakoś tak, że to coś nowe, gdzie ja chcę iść i wiem, że w twój kierunek chcę iść, ale dla mnie to iść w nowe życie. I on rozumie, że będzie taki próbować jakby, może przez internet próbować pisać, dzwonić, coś takie. Ty jemu. Ja chcę z tobą mieć szans. Ja czekam na ciebie. Ja wiem, że ja pewna jestem w tym, że ja chcę spróbować. Ja pewna jestem, że mam mocne przyciągania do ciebie. Ja wiem, że dla ciebie to jest coś innego, ale ja chcę otworzyć się tobie, ja chcę pokazać tą miłość, zainteresowanie. Możliwe, ja mało to pokazuję, ale ja mam uczucia do ciebie, ja cię kocham i chcę wierzyć w to, że ty też tak samo mnie kochasz i czujesz przyciąganie do mnie i też mnie pragniesz. On tobie. On mówi, że ja muszę zostawić swoje życie, które mam tu i iść do ciebie. I wiem, że to będzie krok naprawdę, że muszę zostawić wszystko w swojej przyszłości i iść w nowe. Ty jemu. Ja chcę, żeby ty przemyślał dobrze i rozumiem cię, że muszę trochę i czekać, ale ja wiem, że ty przemyślisz wszystko i tak samo ja, że to nie będzie taka decyzja, która będzie znienacka, to będzie naprawdę przemyślone i bardzo mocno taka decyzja, która naprawdę nas nastawi na to, żeby ten początek był między nami i że to poszło coś dalej. On tobie. Ja rozumiem, że ja może nie pokazuję swoich uczuć, ale i ciebie ja nie chcę nikomu oddawać. Ty jemu.
Jeśli ty będziesz, albo ja będę długo czekać, ja rozumiem, że jakby mi nie było ciężko, ja wiem, że ja mogę odejść od ciebie. I mi ciężko, bo ja mam uczucia do ciebie, ale w ten czas ja rozumiem, że jeśli ta decyzja nie będzie ta na korzyść mnie, tak, że ty rezygnujesz z tej swojej przyszłości, z twojego stabilnego życia i nie będziesz iść w mój kierunek, ja rozumiem, że ja będę musiała odejść. On tobie. Przemyślenia. Ja muszę bardzo dobrze przemyśleć. Nie chcę coś nic robić, mężczyzna, w twój kierunek. Ty jemu. A ty starasz się pracować. Ty mówisz, ja pracuję dlatego, żeby nie myśleć o tobie. On tobie, mężczyzna. Ja cały czas o tobie myślę. I wspominam o tym czasie, kiedy coś było między nami. Ty jemu. Ja jestem kobietą, która jest pewna siebie. Ja wiem, że ja przyciągająca jestem dla ciebie i bardzo piękna. I ja wiem, że ja dam sobie radę, ale chcę, żeby to było coś z tobą związane, te życia, a nie ja będę sama. Ja chcę czuć się twoją kobietą, a nie kobiety, która jest wolna. On tobie. Ty jesteś chłodna kobieta i zdecydowana. Ty od razu wiesz, czego chcesz, ty od razu mówisz, czego chcesz. I ja wiem, że ty oczekujesz ode mnie też jakiejś decyzji, ale ja wiem, że nie wiadomo, czy ty nie będziesz mówić mi o tym, co ja mam robić, jak ja mam robić. A on tego boi się, powiem, że I ty jemu. Zaufaj mi, że ja chcę zrobić cię szczęśliwym. I on tobie. Ja wiem, że ty jesteś moim słońcem, że ty jesteś moim pozytywem, że ja cieszę się z tobą jak dziecko i mi bardzo fajnie z tobą. Ja wiem, że między nami jest miłość i ja cię kocham, a ty mnie kochasz. Ja będę starał się i będę mówić tobie o tym, że jednak ja coś czuję do ciebie i ja chcę być z tobą i chcę z tobą w związku. I wiem, że muszę zmienić i powiedzieć to. No powiem tutaj taka sytuacja, że ty bardzo jesteś zakochana i ty możesz pokazywać swoje zainteresowanie i uczucia, a mężczyzna tak jakby boi się pokazać i tak ukrywa swoje uczucia i on jeszcze nie rozumie do końca, czy To na pewno to. Ale z drugiej strony on rozumie, że chciałby z tobą spróbować, chciałby z tobą związku, bo jednak czuje coś do ciebie. Tylko ty taka charakterna jesteś, że ty od jak można powiedzieć, jak chcesz mężczyznę, to ty dojdziesz do swojego celu. O ty tak robisz wszystko, że ty możesz dojść do tego, że ja chcę być z tobą w związku. I ty od taka konkretna, a on tak jakby trochę poczekaj, może nie tak szybko. I mężczyźnie na to trzeba czas. Temu tutaj mężczyzna zaczyna działać. Na razie może tak jakby nic nie robić, bo przemyślenia u niego cały czas coś myśli, ale po tej karcie z góry, że on będzie tak jakby chce przyjechać, porozmawiać, wyjaśnić, pokazać z jednej strony zainteresowanie, że on będzie próbował, albo zobaczyć, jak to lepiej zrobić, żeby to nie było tak, że u niego całkiem zmieni się życie, bo on rozumie, że ty od niego tego oczekujesz, że po prostu on wszystko porzucił i już był z tobą. A on tak nie może tak szybko zrobić. On musi to powoli, nie? Mężczyzna, który naprawdę musi przemyśleć to dobrze. Dlatego, a ty już dawaj szybko i bądź obok mnie. No mężczyzna, jemu trudniej to zrobić, tak jak tobie. Ty więcej zdecydowany, ty go kochasz i ty wiesz, że go kochasz. A on jeszcze tak troszeczkę czeka, przemyśla, bardzo dużo myślę o tym wszystkim.